Wyobraź sobie świat, w którym każdy ma dostęp do najlepszych ofert flotowych na nowe samochody. I w końcu nadszedł czas, gdzie na wspaniałe samochody rabat otrzymują już nie tylko firmy, ale zwykli ludzie, osoby prywatne. Bo przecież to ludzie tworzą firmy. To ludzie kupują samochody, tworząc największą flotę. Dlaczego więc korzyści flotowe miałyby być dostępne tylko dla wybranych? Nie uwzględniając tak dużej i licznej grupy, jak osoby prywatne. W Joip chcielibyśmy trochę w tym pomóc, nie zakłócając tradycyjnych modeli sprzedaży. Postanowiliśmy stworzyć jedną z największych flat samochodowych, należącej do Joip i osób prywatnych, wspólnie. Niezależnie więc od tego, czy wybierasz samochód elektryczny, hybrydowy czy spalinowy, masz dostęp do najlepszych cen flotowych. Ale również na tańsze paliwo z kartą flotową oraz tańszą polisą ubezpieczeniową, dzięki naszym partnerom. Joip to rozwiązanie i nowy model transakcyjny na rynku motoryzacyjnym, w którym wszyscy wygrywają. Producenci. Bo sprzedają więcej, szybciej i bez ryzyka strat. Do tego z gwarancją, że pojazdy nie będą odsprzedane w sugerowanym okresie ochronnym. Ty, kupujący nowy samochód, ponieważ kupisz go ze znaczącym rabatem flotowym. I środowisko, bo wspólnie wpływamy na bardziej zrównoważoną produkcję, ale również przez duże wsparcie rabatowe sprzedaży pojazdów elektrycznych. Drogi producencie, wyobraź sobie stały popyt i dzięki temu większe wolumeny sprzedaży w grupach nabywczych. Twoje samochody trafiają bezpośrednio do klientów, bez pośredników podbijających ceny. A więc udzielony rabat ilościowy w 100% otrzymuje klient końcowy. Minimalizujesz koszty, a jednolita specyfikacja oznacza optymalizację produkcji. Drogi użytkowniku, chcesz kupić samochód taniej? Albo ten, który kiedyś był poza zasięgiem. Joip z partnerami w tym Ci pomoże. Naszą misją jest sprawić, by samochody były bardziej dostępne, by każdy mógł skorzystać z opcji, które do tej pory były poza zasięgiem. Joip, bo razem możemy więcej.